Jeszcze dwie minuty. Można to zrobić tutaj pod wiatą. Zapraszamy. Atrakcyjne nagrody, a
Czwarta impreza z cyklu Wracamy po pandemii, czyli program ożywienia lokalnego. Kończymy tegoroczny pilotaż tego programu właśnie tutaj w Kijowicach na pikniku wśród motyli. Ważne, drodzy Państwo, to co wychodzi, czyli możliwość integracji między mieszkańcami poszczególnych sołectw na terenie naszej gminy. Bardzo fajnie się to wszystko udało. Dobra zabawa, wspaniałe konkurencje, niesamowita energia mieszkańców, zaangażowanie we wszystkie możliwe atrakcje, które dzisiaj tutaj odbywały się. Odrobina deszczu, e, takiego lipcowego, wakacyjnego, coś niesamowitego.
Była narada z mieszkańcami, były warsztaty, przygotowaliśmy się, przygotowałyśmy się tutaj około roku do tego, jak wrócić po tych obostrzeniach, zamknięciach, ale myślę, że żeśmy się odnaleźli. Kierunkowaliśmy się, tak prawdę mówiąc, motylem naszym, który tu jest chroniony w Naturze dwa tysiące. No, organizacja poszła nam bardzo dobrze. Mamy dużo wsparcie potencjału ludzkiego w Kijowicach. Przy wsparciu pana burmistrza Okisu dajemy radę. Mimo trudnych warunków pogodowych jakby, ale dajemy radę.
Uwaga, wzbijamy się w górę!
O, jest co biegnąć.
Ja się cieszę również, że ta grupa nasza tutaj, moja, jest tak aktywna i one naprawdę ciężko pracują. To, że było takie fajne, niby parę minut pokazanie, ale proszę mi wierzyć, to jest ciężki kawałek e, do zatęczania. Biedne, ciężko na to pracowały, żeby tak ładnie wystąpić. Dlatego mam nadzieję również, że wszystkim się podobało i dołączą do nas po prostu.
To my działamy tutaj w Kole Gospodyń Wiejskich i no na co dzień, na co dzień jesteśmy z naszą panią sołtys w zgodzie i ona przyjeżdża do nas bardzo często. My rozmawiamy, dużo rozmawiamy o wszystkim, więc i na, nawet na temat tej imprezy to nie była dzisiejsza tylko koncepcja czy wczorajsza, to już było zaplanowane wiele czasu temu, ale no jakoś to wychodzi. Mamy swoją grupę ludzi, którzy zawsze są tutaj z nami, którzy nam pomagają. Jest też właśnie gmina Bierutów, gdzie też pomaga nam dużo. Wystawiają na przykład swoje tam nasz prowadzący, pan Grzegorz. Oni zawsze są też z nami, nie? Tylko trzeba dużo swojej inicjatywy włożyć w to. Trzeba troszeczkę pracy swojej wcisnąć w to wszystko. Pewno warto zapoznać się z tym, co mamy w tych Kijowicach, z tą naszą naturą, bo to jest taka tematyczna, nawiązanie do motyla. To nie jest nic wymyślonego, bo ten nasz motylek naprawdę tutaj jest. Fioletek czerwończyk on się nazywa i tak naprawdę on tutaj lata, on tutaj jest. On, y, mamy kwiaty nawet, które, którymi on się tam y, pożywia. One rosną wzdłuż naszej Widawy. Także to nie jest nic wymyślonego, to jest czysta natura.
No myślę, że dzieci się cieszą, dmuchańce, konkursy, można poznać innych ludzi. Także fajna inicjatywa. Po tej pandemii, której wszyscy byliśmy zamknięci, więc to jest dobry pomysł, żeby teraz coraz więcej takich imprez.
To co, odliczamy? Pięć, Cztery, trzy, dwa, jeden, start! I raz jeszcze poprosimy o brawa, drodzy Państwo.
Miałam tą przyjemność e, wzięcia udziału e, w jury w konkursie na najpiękniejszego motyla, na strój najpięknie, najpiękniejszego motyla. E, Dzieci wszystkie zaprezentowały się bardzo ładnie. Głównym takim czynnikiem, który brałyśmy pod uwagę, było, była kreatywność. Brałyśmy pod uwagę na pewno, czy strój jest wykonany własnoręcznie, czy to nie jest też strój kupiony. Nie było łatwo wyłonić trzech zwycięzców, ale udało nam się. Mam nadzieję, że dzieci są wszystkie zadowolone z tego konkursu i po prostu szczęśliwe, że mogły wziąć, że mogły wziąć udział w tak fajnym, kolorowym, malowniczym konkursie.
Warto podkreślić, że pilotaż sprawdził się, jest potrzeba organizacji tego typu imprez na terenie naszej gminy. Myślę, że przyszły rok, czyli tak naprawdę kolejna edycja tego programu, pokaże, w którą stronę iść, jakich błędów ewentualnych nie popełniać, na czym się skupić, aby pokazywać jeszcze bardziej to, na czym zależy każdemu sołectwu, to, co ma najlepszego do pokazania, bo to właśnie o to w tym programie chodzi, żeby pokazać tą wyjątkowość każdego z sołectw. Warto wspomnieć w tym momencie, że plany wyglądają następująco. Te sołectwa, w których ta, to wydarzenie sprawdziło się, może doczekać się kontynuacji w roku następnym, a więc trzymamy kciuki, żeby Państwo sołtysi dalej chcieli uczestniczyć w tym programie, rozwijać go i nadawać kształt jeszcze lepszy wydarzeniom, które odbywają się w ich sołectwach. Program ożywienia lokalnego Wracamy po pandemii jest również programem otwartym dla innych sołectw, które chciałyby zgłosić się do tego programu. Pamiętajcie, drodzy sołtysi, drodzy mieszkańcy, warto ze sobą rozmawiać, warto sprawdzić to, co macie najlepszego i zgłosić chęć organizacji takiego wydarzenia.